Halo, halo, tu Kapio P C D i zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii przyszłych miast i wsi w Polish Car Driving. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Yy, zostawcie lajka, subskrypcję, jakiś komentarz. Yy, dzisiaj miejscowością, jaką odwiedzimy, ciągle jesteśmy na drodze Ruszko-Malechowo, będą Przystawy. Yy, w ostatnim odcinku odwiedziliśmy, odwiedziliśmy miejscowość Jeżyczki. Mam nadzieję, że tamten odcinek się spodobał, ogólnie wszystkie. Yy, no i nie będziemy już przedłużać, więc wjedźmy do tej miejscowości i zobaczmy, jak ona wygląda. Też jest do, dobra wiadomość, że mamy rok dwa tysiące dziewiętnasty, więc już będzie now, nowsza jakby ten, nowsza, lepsza grafika, bo słoneczko świeciło i będzie bardziej nowsze, mm, nowsze ten, kurde, nowsze, ja cię zapomniałem. Yy, spół, ten, dobra, yy, nie było tematu. <laughs> Jedźmy, jedźmy. O! I tutaj mamy przejazd kolejowy, a tutaj jeszcze mamy krzyż. Bar- powiem, bardzo ładne nawet to wygląda. Mam takie skrzyżowanie, to jest chyba taka fajniejsza, taka fajna nadmiejscowość, wydaje mi się. A jestem ciekawy, czy tutaj jest przystanek autobusowy? Znaczy, stacja? Jest. A czekajcie. Yy, poczekajmy, poczekajcie. Ja tylko spra- O Jezu, czemu jestem w Jeżyczkach? Poczekajcie, patrzcie. Tu mamy przystawy, co nie? Piszę przystawy. Ale nie. To tutaj jest już wiekowo. Dobra, okej, czyli już nie, nieważne, nieważne. Yy, wracamy. Wracamy do przystaw. Tutaj idziemy i jedziemy zobaczyć tutaj ten przejazd kolejowy. O, tu mamy sklep A B C, czyli bardzo popularny sklep P C D, bo jest ich nawet ba-, chyba jest najwięcej. O. Oj. No a ten znak to tak troszeczkę taki... Yy, no taki... Taki se. Ale... Da się przeżyć. No tak jak mówiłem, sklep A B C. Tu mamy jakiś budynek. Dobra, jedźmy do tego przejazdu kolejowego. O, mamy taki rodzaj sygnałów. Ten, i to jest, i to jest ten część przejazdu ze Sławna, co nie? Dokładnie tak. Tak, bo to jedzie w stronę Koszalina. Mhm. Tak. No przejazd kolejowy, przejazd kolejowy, taki. Co ja mam tu opowiadać? Yy, kolejny domek.
A nie, to, to już nie domek, to już jest jakiś sklep. I to mamy sklep spożywczy Odido. Mart, Mart Mati. Okej. I mamy znowu M K Cafe. To już było w Jeżyczkach taki znak. W jakimś sklepie też. Te logo, przepraszam, nie znak. Logo. Tu jakieś opony pomalowane takie. Kolejny domek. O, ktoś tu wychodził właśnie z niego sobie na wycieczkę rowerową. Znaczy pojedynczą tylko, bo ta dziewczynka miała tylko rower. Dobra, a jedziemy dalej. Jedziemy. Tu kolejny taki ceglany budynek. Tu dom jakiś. Tu znowu ceglany budynek taki jest. Aha, to nie wiem, czy to użytkowane. A tutaj się dom nowy budował. Okej. Tu mamy kolejny dom. Tu mamy znowu pocztę taką typową, jaką, jakie, jakie tu są poczty. O, taki parterowy y, dom. Tu taki duży ceglany budynek. Nawet, nawet fajny, powiem. Y, bo mhm, duży jest. O. Ej, to jest jakiś zabytek. Chyba. Czy nie? A to jest figura świętych. O, to no nie widziałem. Czy to jest jakiś zabytek? Chyba. Nie wiem, nie, raczej nie. Yy, dobra, jedziemy dalej. Mm, tu kolejny dom. O! Yy, przystanek autobusowy. O, i nawet jest ten napis przystawy. I mamy tu rozkład jazdy najprawdopodobniej. Trochę zarośnięty ten przystanek, ale kto by tam patrzył. O, i tutaj już jesteśmy w gminie Malechowo, miasto się i sołectwo Przystawy. No, Przystawy to jest chyba już taka większa wieś, widać. I ładna dosyć, powiem. A to też może przez to, że grafika się zmieniła i jest dwa tysiące dziewiętnasty rok. Też taka jest możliwość. Oczy... Wiadomo, to było sześć lat temu. A nie, sześć, pięć. pięć było, bo to sierpień jeszcze. Tu kolejny krzyż. Taki sam jak tam był na tym skrzyżowaniu. Dobra. Um, tu kolejny jakiś zjazd. Znowu tamte opony były. O! Po prostu zwykłe kwiatki, <laughs> dobra. O, i mamy plac zabaw i to jest... To jest jakaś szkoła, czy co to jest? Czy przedszkole? Czeka-, poczekajcie. Może się rozczytam. O, tu to się nie rozczytamy. <laughs> Tu to nam słońce świeci. Eee, nie wiem. Ale wygląda jak przedszkole. Przez ten plac zabaw i... Przez ten plac zabaw po prostu. I bo on jest ogrodzony w ogóle, nie? I on jest przez ten budynek jakby wejście. Znaczy nie do końca przez ten... O, mamy tira. A nie, co to, co to jest? To jest tir? Tak. Chyba. Dobra, kolejny dom.
Yy, poczekaj, pokaż to. A tak, Zussman. Tylko takie inne malowanie. No. Okej. Dobra, jedziemy dalej. Tu kolejny dom. Tu jakaś rudera taka zniszczona. Yy, tu kolejny taki dom. Taki bardziej ładniejszy od tamtych. O, w dupę. Czemu mnie da tą datę? O, tak od razu lepiej. Ja nie będę, nie chcę, nie chcę mieć starej daty. Co to ma być? Y, dobra, jedziemy, jedziemy. Tu kolejna poczta. Ej, kurde, to jest duża miejscowość, tak szczerze. No. O, kościół ma, mają nawet. A tam jest kościół, no. Zaraz podjedziemy. Nie. Nie. Matko. Patrz, a patrzcie, jak się zmieniło. To zarośnięte wszystko było. O, dziękuję. Uff. Dzie- Jezus Maria, dziękuję Google. O, i tu mamy kościół. Powiem, powiem wam tak. Ładny, powiem. Naprawdę, na, ładny. Nie ma co mówić, ładny, naprawdę. Yy, ceglany. Bardzo ładny, nie ma co. Dobra, jedźmy dalej. No nie, nie mogę zmienić roku. Proszę, daj kolejny. Dobrze. Yy, tu mamy kolejny dom, taki zielony, zielonkawy. Jak już mówiłem, bardzo podobną mają architekturę co do tych domów. Takie ciu, ciu, ciu. I ten dach taki właśnie drewniany. <clears throat> O, i tutaj już wyjeżdżamy z terenu zabudowanego. I pewnie niedługo będzie znak, że wyjeżdżamy z przystaw. Ale my jedziemy dopiero, ale my jedziemy dalej. Będziemy jechać dalej. Póki nie będzie znaku, że wyjeżdżamy z przystaw. Tu mamy jakiś kolejny dom. Taki, a, tu mam, nie, tu co mamy? Schody. <laughs> I drzwi. Czym przy dwa schody? Nie wiem. Chyba że to po prostu jest przez Google'a. Chyba tak, bo zobacz, tutaj jest znowu, <laughs> tu są te dwa, te, te i o. Drewniane, nierdzewne schody wieczorek. Fajne, fajne. Fajne nawet. Czy mogę zmienić rok na lepszy? W ogóle nie. Ale ja nie narzekam z tego roku, bo jest... O, i tu mamy znak wyjazd z przystaw. O, zobaczcie, nie ma białej obra- ramki, ale my jedziemy dalej, my jedziemy do kolejnego znaku. Jak zobaczymy znak, że wjeżdżamy do kolejnej miejscowości. Jaką? Nie wiem, jaką są, jaka jest. Albo jaką są.
Oj, oj. Google nie miał fajnego. A tutaj jak coś tutaj się budowało. O, chyba wiem, co tu się... To jest najprawdopodobniej droga S sześć. Najprawdopodobniej. E, nie rozczytam się. Boże, może być to droga S sześć. Budowana w dwa tysiące dziewiętnastym. Kurde. W dwa tysiące dziewiętnastym. No, ciekawe, ciekawe. Dobra. <clears throat> No, Google... Czekaj, czekaj. Matko, ten chłop, ten chłop cały pas zajmował, ty. Ja pier... Tak, to jest chyba droga S sześć, wydaje mi się. Chociaż nie jestem pewien. Ale wydaje mi się, że tak. Ba, o, chyba ci... O, chyba ten, ten zjechał. Żeby Google mógł tutaj sobie pojechać. No, tak. <laughs> Dziękuję. Ciekawe, czy podziękował kierowca. Fajnie by <laughs> podziękował. No bo dobrze się zachował tamten z Mana pan. Ba, jedziemy dalej. Ale ja nie wiem, czy tutaj, więc możemy się troszeczkę... O, coś tu będzie. No nie, czemu dwa tysiące dwunasty rok? Dobrze, uff. Ja chcę taki, ja chcę dwa tysiące dziewiętnasty. Dobra, o, i tutaj coś mamy. Coś tutaj mamy. Jakąś, jakiś zakład. Jest to zakład. Jak tu pisze, Folpak, zakład przetwórstwa tworzyw sztucznych najprawdopodobniej. Najprawdopodobniej, ale nie jestem pewien. Tu kole-, o, tu poczta. Taka pojedyncza firma tutaj widać jest. Więc fajnie, najprawdopodobniej jeżeli to będzie P C D, to tu będzie trzeba jakiś, y, od trackera pewnie coś będzie. Jeżeli, jeżeli zostanie to dodane. Wiadomo. Traktorek jakiś, y, ciągnik, przepraszam. Ciągnik, ale traktor też może być. Wydaje mi się. A tu jest, przepraszam, tu jest ta Polpark. Jezu. Tu jest ten Polpark. Ej, dobra, Jedź, jedźmy dalej. O, i tutaj już chyba mamy następną miejscowość. Jaką będzie Gorzyca. Więc z-, zakończymy tutaj od-, odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Zostawcie lajka, subskrypcję, jakiś komentarz. No i widzimy się w następnym odcinku. Tu był Kapio P C D. No i co? Narka.